Ale jak będziesz wspominała próbne matury?
Jakby to określić jednym słowem? Intensywnie na pewno. Powrót do szkoły po roku nieobecności jest dość szokujący.
Mhm.
Natomiast miło było mi się spotkać z wszystkimi rówieśnikami i sprawdzić się na próbnej maturze.
A który dzień był dla ciebie najtrudniejszy?
Myślę, że najtrudniejszym dniem dla mnie byłaby matematyka.
Ale mnie nie było na niej.
Ale mnie nie było na matematyce, bo byłam w pracy. Ale i tak to mnie nie ominie i tak próbną matematykę będę musiała napisać niebawem, także trzymajcie za mnie kciuki. Ogółem matematyka to jest...
A robiłaś sobie jakieś takie próby w domu? Rozwiązywałaś coś już? Na próbę?
Ja cały czas robię.
No i jak? Ile masz tam procent?
Różnie bywa. Nie będę się chwaliła moim najgorszym wynikiem, ale też czasem bywa dobrze. To wszystko zależy od typu zadań. Z niektórych jestem mocniejsza, z niektórych jestem gorsza. Natomiast cały czas trenuję i matematykę, i polski, i angielski, także trzymajcie kciuki. 2 miesiące i wszystkiego się dowiemy.
A jakie plany po maturze? Gdzie byś chciała iść?
Na pewno planuję...
Bo już kilka razy mówiłaś mi, że medycyna to były w ogóle różne kierunki.
Tak. <laughs> Cały czas inny świat, ale to jest Alicja.
To tak ostatecznie. Na chwilę, ale może na chwilę obecną, gdzie byś chciała iść?
Na chwilę obecną planuję na pewno cały czas działać muzycznie, cały czas nagrywać nowe piosenki, robić swoje, ale też zamierzam jednak iść na studia. Mam jakieś pomysły, mam wiele planów, także może nie będę zdradzać wszystkich, zobaczymy, który wypali. Także trzymajcie kciuki, na pewno będzie to plan związany gdzieś tam z muzyką, ale nie tylko.
A nie chciałabyś mieć roku przerwy? Żeby skupić się na karierze i dopiero później wrócić?
Myślę też o tym. Także jest to niewykluczone, że może tak się wydarzy, ale myślę, że czas wszystko zweryfikuje.
Alicja jak zawsze tajemnicza, to co będzie bardziej prawdopodobne?
<laughs>
Studia czy rok przerwy? Ja polecam ci rok przerwy, sam miałem i nie wróciłem.
No skoro polecasz, to może się zastanowię. Ale nie, szczerze mówiąc, myślę, że jeśli się uda, to studia. Jeśli te studia, które mi się marzą w tym... <laughs> Przepraszam. Jeśli te studia, które mi się marzą w tym roku się nie udadzą, ja ten rok poświęcę na mojej muzyce i za rok będę startować.
Hmm? Ty marzysz o medycynie?
Zobaczymy, jak życie.
Czy o czym?
Już nie.
To o czym?
Kiedyś marzyłam. No nie chcę zdradzać. Dopóki nie będę tego w 100% pewna, nie chcę zdradzać. Na pewno są to studia z wokalem, ale nie tylko z wokalem, więc myślę, że niektórzy mogą się domyślać, co mi tam chodzi po głowie.